Szukasz nowoczesnej powierzchni magazynowej pod Krakowem? Hale magazynowe BAN Bożek w Krzeszowicach to nowe lub termozmodernizowane obiekty idealnie dopasowane do potrzeb Twojego współczesnego biznesu. To przestrzenie zaprojektowane z myślą o magazynowaniu przez lekką produkcję aż po działalność hurtową czy sklepy wysyłkowe. Wysokość hal wynosząca od 5 do 6 metrów oraz szerokie bramy wjazdowe ułatwiają codzienną organizację i logistykę. Każda hala jest wyposażona w nowoczesną część socjalno-biurową z wygodnym przejściem bezpośrednio z magazynu, internet światłowodowy i systemy klimatyzacji, alarmu i kontroli dostępu gwarantują komfort oraz bezpieczeństwo użytkowania lokalu. Wszystkie hale wyposażone są w ogrzewanie, klimatyzację oraz wydajne oświetlenie, a z myślą o różnych potrzebach oferta obejmuje powierzchnię od 300 do ponad 600 m2. Zamknięty teren obiektu to również rozległy utwardzony plac manewrowy z łatwym dojazdem dla tirów z drogi bez ograniczeń tonażowych. Teren obiektu jest ogrodzony, oświetlony i objęty całodobowym monitoringiem. Obiekt wyróżnia atrakcyjna lokalizacja blisko drogi krajowej nr 79, zaledwie 20 km od Krakowa i tylko 5 km od zjazdu z autostrady A4 w Rudnie. Ponadto oferujemy profesjonalne usługi wózkami widłowymi do 5 ton i kompleksową obsługę magazynu. Hale na wynajem BAN Bożek. Twoje centrum działania.